Gościem Polski Rolnej jest prezes Polskiej Grupy Mleczarskiej Jarosław Malczewski, ekspert, przyjaciel Polski Rolnej i wiceszef rolniczego O P Z Z-u.
Dzień dobry.
Takie pytanie do związkowca, jak do związkowca, czy rolnicy mają się bać importu, importu masła z Ameryki i innych produktów mleczarskich? Rolnicy brytyjscy już wyraźnie wyrażają swoje obawy w tym względzie, chociaż tam na bezcłowy import produktów z Ameryki, w tym masła. I przypomnijmy, że tam jest cło tylko na produkty mleczarskie. Trump dał dziesięć procent eksportowane do, z Anglii do, do, do U S A.
Tak, takie obawy są w pełni uzasadnione, dlatego że Stany Zjednoczone e, oprócz tego, że są drugim co do wielkości producentem e, artykułów mleczarskich e, na świecie, przypominam, jest to druga pozycja po Indiach. W Indiach akurat ten rynek bywa dość mocno niedoszacowany ze względu na brak funkcjonowania krajowej ewidencji zarówno produkcji, jak i przetwórstwa mleka. To Stany Zjednoczone są dużym eksporterem artykułów mleczarskich. Natomiast w ostatnich tygodniach rynek chiński dla Stanów Zjednoczonych w zasadzie odpadł. W związku z tym Ameryka szuka w kanałach innych dystrybucji swojego potencjalnego rynku zbytu. Tym rynkiem staje się zarówno Wielka Brytania, która jest już poza Unią Europejską, ale i sama Unia Europejska, która akurat w przypadku artykułów mleczarskich ma nałożone piętnastoprocentowe cła przez Stany Zjednoczone, natomiast cła odwrotne wynoszą zero procent, a więc produkty ze Stanów Zjednoczonych są po prostu o wiele, wiele tańsze.
Podobno są jakieś kontyngenty, ale ludzie nie bardzo wiedzą, nie, kto ustawił te kontyngenty i jakiej są wielkości.
Tak, to prawda. No, nie ma danych na temat tego, kto takie rozmowy prowadził, kto takie kontyngenty ustalił. Natomiast jedyne, co jest widoczne w mediach, to kontyngenty na sery twarde, to jest dziesięć tysięcy ton. Natomiast z informacji takich ogólnodostępnych wynika, że na masło akurat kontyngentów żadnych nie ma, a więc jest możliwy import masła ze Stanów Zjednoczonych w cenach nieporównywalnie niższych do naszych. Otóż aktualna cena masła na giełdach amerykańskich to cztery tysiące trzysta dolarów za tonę, a więc jedynie piętnaście złotych za kilogram.
Czyli masło po siedemnaście złotych w porcie w Polsce, jak to tak grozi, tak, te, takie wieść niesie, to jest do kupienia.
Bez żadnego problemu do kupienia i siedemnaście złotych za kilogram masła to jest odpowiednik mniej więcej złoty pięćdziesiąt za jeden litr mleka w skupie. To mniej więcej może do tego prowadzić.
Szykuje się nam bardzo duża obniżka cen skupu. Pamiętam jeszcze dwa, dwa czy trzy miesiące jeden z analityków bankowych i to szacownych banków wieścił, że pod koniec roku to cena skupu mleka osiągnie około dwustu siedemdziesięciu złotych za, za litr netto. No. Myślę, że to będzie jedynka z przodu.
Na chwilę obecną te prognozy są nieaktualne, dlatego że prognozy wykonuje się na konkretny dzień, a więc przy znajomości pewnego układu zarówno gospodarczego, jak i prawnego. Natomiast ta sytuacja zarówno prawna, jak i ekonomiczna uległa zmianie na przestrzeni tych ostatnich ośmiu miesięcy. Prognozy banki wykonywały na początek tego roku, a więc w okresie, kiedy szacowano, że produkcja mleka w, od czerwca bieżącego roku w Unii Europejskiej zacznie spadać, a z kolei popyt na artykuły mleczarskie w czwartym kwartale roku zawsze wzrastał. Natomiast zaszły nowe okoliczności, to jest uruchomienie umów o wolnym handlu i otwarcie rynku europejskiego na import produktów mleczarskich ze Stanów Zjednoczonych, a więc prognozy rynkowe powinny zostać zrewidowane i powinny zostać napisane na nowo przy znajomości tych nowych okoliczności prawno-gospodarczych, o których wspominamy.
I, i, i jest, czyli cena skupu mleka w Stanach wynosi teraz?
To jest złoty pięćdziesiąt dwa za jeden litr. Mówimy o cenie z sierpnia bieżącego roku. Jest to dalszy spadek ceny mleka w skupie w Ameryce.
No, jak wychodzi masło, tak wychodzi. Yy, ta,
To prawda. No, zasadniczo cena masła wynika z produkcji przede wszystkim trzech produktów. Jest to masło, odtłuszczone mleko w proszku i sery. sześćdziesiąt pięć procent mleka jest lokowana na te trzy produkty, a więc cena mleka w skupie musi być niejako wynikać ze spieniężenia tych trzech produktów masłowych.
no a, ale ceny proszku też spadają. Pojawiła się znowu niemieckie sery, pojawiły się w Polsce, także goudę podobno można kupić za piętnaście złotych za kilogram.
Można kupić, natomiast ser cheddar w Stanach Zjednoczonych ma w tej chwili wartość jedynie trzynaście złotych za kilogram, a więc będzie dalsza presja na, również na, na obniżki, dlatego że w przypadku produktów wystandaryzowanych, produktów giełdowych, produkty giełdowe wyznaczają ceny później w poszczególnych krajach członkowskich.
To można powiedzieć, że Unia załatwiła nas podwójnie, nie tylko umową, umową z Mercosur, ale też umową ze Stanami Zjednoczonymi.
Tak, i to właściwie Media skupiły się na umowie Mercosur, natomiast całkowicie w, w mediach nie ma ani żadnego śladu na temat otwarcia Europy na produkty amerykańskie i za chwilę na produkty z Meksyku, które również będą stanowiły, uważam, że dużą konkurencję dla produktów europejskich, które są wytwarzane w innym reżimie, zarówno produkcji, jak i przetwórstwa są objęte również E T S-ami, a więc czynnikami, które zwiększają koszty przetwórstwa mleka i po prostu tracimy swoją konkurencyjność na rynku globalnym.
A my się, a my się chwalimy nadal, znaczy komisja się chwali, że będzie totalnie postępowała i realizowała politykę Zielonego Ładu, podczas gdy nasza konkurencja z Mercosur czy ze Stanów Zjednoczonych i, i, i ma niższe koszty, bo tam się nie bawią w takie rzeczy.
To prawda, tam się nie bawią. No, jednym z pierwszych dekretów prezydenta Trumpa było odstąpienie od polityki klimatycznej i wystąpienie z takiej złagodzonej wersji Europejskiego Zielonego Ładu, czyli porozumienia paryskiego, które istotnie zmniejszyło koszty produkcji i przetwórstwa mleka w Stanach Zjednoczonych. Warto też wspomnieć, że ten mechanizm Safeguard, a więc mechanizm hamulca bezpieczeństwa, który, o którym mówi pani von der Leyen, on mówi tylko i wyłącznie o ewentualnym wzroście w ilości importowanych produktów z grupy Mercosur, natomiast absolutnie nie mówi o cenach. A ten mechanizm powinien nie tylko korespondować z wolumenami, ale powinien korespondować przede wszystkim z cenami.
No ale takiego mechanizmu nie przewidziano wobec importu produktów mleczarskich ze Stanów Zjednoczonych.
No, absolutnie nie. No, o tym w ogóle nie ma mowy. Natomiast sam hamulec bezpieczeństwa, podkreślam, mówi wyłącznie o zachwianiu równowagi wolumenowej, ale absolutnie nie ekonomicznej, a tu w szczególności to powinno być brane pod uwagę. Czyli wtedy, kiedy cena produktów rolno-spożywczych spadnie poniżej poziomu krytycznego, wtedy powinien, powinna być interwencja, wtedy powinien być ten mechanizm uruchamiany.
Czyli polscy rolnicy stają się zakładnikami decyzji politycznych na wysokim szczeblu, nawet ponadpaństwowym, no ale przecież ja nie wyobrażam sobie, żeby przy, przy, przy tych kosztach produkcji, które rosną, cena mleka, średnia cena mleka w Polsce wynosiła złoty siedemdziesiąt netto. No,
No to jest, byłaby totalna katastrofa i w, przede wszystkim ceny powinny korespondować z kosztami produkcji, które są wciąż wysokie, bo przecież teoretycznie rzecz biorąc komponenty paszowe, mam tu na myśli w szczególności zboża, one tanieją, natomiast na tych obniżkach korzystają przede wszystkim gospodarstwa te przemysłowe, które mają własne mieszalnie pasz. Natomiast ci, którzy kupują pasze gotowe, Oni właściwie na tych obniżkach w ogóle nie korzystają, bo zależni są od polityki finansowej czy gospodarczej firm paszowych.
Słyszałem takie głosy, że tutaj rolnicy w Polsce, mleczarze wpadają w histerię, bo, bo, bo prze, przeinwestowali i, i, są, i są zadłużeni, dlaczego żądają y, większych cen skupu mleka. Ja mam takie pytanie. Przecież w, w obrębie jednego pokolenia doszło do całkowitej modernizacji polskiego mleczarstwa. Przecież bez kredytów i bez dotacji unijnych byłoby to niemożliwe. I co mają, mamy winić rolników? Mają być karani, że wzięli kredyty, szczególnie na Podlasiu, dla, żeby rozwinąć swoje gospodarstwa rodzinne?
Powinniśmy postępować dokładnie odwrotnie, a więc być wdzięczni polskim rolnikom za to, że wykonali tak potężne inwestycje, tak duży trud ponieśli, dlatego że tylko gospodarstwa rodzinne, tylko gospodarstwa polskie są gwarancją bezpieczeństwa żywnościowego, bo bezpieczeństwo żywnościowe to pojęcie, które określa się indeksem, a ten indeks jest tym wyższy, im większy jest udział żywności produkowanej na miejscu, a więc w miejscu, w którym żyjemy. A więc powinniśmy do tego typu produkcji dopłacać, tworzyć pewien parasol bezpieczeństwa, żeby te gospodarstwa produkowały, ponieważ to one gwarantują poziom bezpieczeństwa żywności.
No, to, to powinno być też zrekompensowane większymi dopłatami z budżetu unijnego. I szczególnie z tych państw, które chcą samochody, robić biznes samochod, na samochodach, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i, jak i w krajach Mercosur.
Absolutnie.
Bo to chodzi o samochody. Cała ta gra jest o samochody i o przemysł z, wiadomych, z wiadomych pa-, państw.
No tu chodzi jeszcze o turbiny, chodzi jeszcze o przemysł chemiczny, który musi się odbudować, bo jest w tej chwili w głębokiej recesji już, jeśli chodzi o Unię Europejską. Jeśli mamy działać we wspólnocie, to ta wspólnota tą nadwyżką, którą będzie generowała ze zwiększonej sprzedaży z sektora automotive, z sektora przemysłu chemicznego, czy choćby tych turbin, no musi się dzielić i dopłacać do tej produkcji rolnej.
Bo moim zdaniem jest taki, taki problem, żeby wygrać z amerykańskim masłem, czy z masłem z Mercosur, czy z, z jakiegoś innego kraju, gdzie obowiązują niższe normy jakościowe oraz są tańsze koszty produkcji, no to nie może być tak dużej różnicy ceny, ceny w cenach na półkach. Więc tutaj naturalnie będzie, że wielkie sieci będą obniżały to wszystko, żeby, żeby, żeby jak najbardziej zarobić, no i żeby jednak też coś sprzedać tego polskiego masła. Może tego ameryk-, ameryk-, amerykańskiego masła może nie ma tak dużo, ale zrobiło, zrobiło to masło olbrzymie yy, zamieszanie, jak i ser z Niemiec.
No tak, ale przecież czasy zaszłe, kiedy obowiązywał jeszcze mechanizm kwotowania produkcji mleka, kiedy istniała pełna ewidencja zarówno produkcji, jak i przetwórstwa, pokazywał, że nawet jednoprocentowy wzrost produkcji na terytorium Unii Europejskiej może tym rynkiem skutecznie zachwiać, doprowadzić do jego destabilizacji, a obecnie mamy nic innego jak zakłócenia na rynku rolnym właśnie spowodowane tym importem. Dlatego, że sieci handlowe, importerzy, traderzy w momencie, kiedy mają widoczne spadkowe notowania na giełdach, no to od razu tym argumentem grają.
Bo to jest nie tylko masło, ale masło, tanie masło, ale masło plus panika.
Oczywiście, dlatego, że tu jest nic innego jak zarządzanie strachem, zarządzanie kortyzolem, a więc wpływa to również na, na notowania cen, dlatego że wszystkie te mechanizmy mają wpływ na spadkowe notowania cen.
Panie prezesie, nasze ekspertyzy, one można je krytykować, czy przewidywania w większości są trafne, ale zdarzały się nam też pomyłki, ale ja uważam, że, że należy nam się, rolnikom należy się prawda, jaka jest rzeczywista, bo na razie Mercosur, Mercosur i y, obydwie strony grają tym Mercosurem politycznym, a tu też trzeba powiedzieć, że są, in, i, są też inne umowy, które szkodzą, bardzo szkodzą polskiemu rolnictwu i tu rolnik poniesie koszty, koszty bycia poprawności politycznej naszych polityków, bo nikt, czy wyobraża pan, że któryś z polityków z opozycji albo z rządu zaprotestuje przeciwko taniemu amerykańskiemu masłu? No, premier, premier Indii próbował zaprotestować i nie wpuścił produkty mleczarskie. I tak się zaczęła złe stosunki Indii ze Stanami Zjednoczonymi.
To prawda, umów o wolnym handlu jest nie jedna z grupą Mercosur, a czterdzieści i przede wszystkim te umowy trzeba rozpatrywać łącznie, dlatego w mediach mówi się wprawdzie o kontyngentach w ramach umowy Mercosur, natomiast rolnikowi faktycznie należy się prawdziwa informacja, informacja o czterdziestu umowach i o skutkach tych regulacji.
Premier Modi.
Natomiast działania polskiego rządu, ale i pana prezydenta Nawrockiego powinny prowadzić do opracowania strategii i działań wyprzedzających. Natomiast bardzo często w Polsce, nie mówię teraz, ale na przestrzeni tych trzydziestu paru lat, to jest niestety gaszenie pożaru benzyną.
No, Ty, polskie rolnictwo jest, jest wzorcowe, jako rodzinne, jako na, na, najbardziej, ale też bardzo podatne na różne kryzysy ze względu na pewne obiektywne sprawy, koszty produkcji, mniejszy areał gospodarstw niż, niż wielkich agroholdingów i trzeba, trzeba, trzeba je wspierać. I tu nie chodzi, kto jest ruską onucą, a kto nie jest. To chodzi o zachowanie bezpieczeństwa żywnościowego Polski. Tylko ja, ja sobie nie wyobrażam debaty w Sejmie Polskiej na temat, na, bo na, na temat umowy z Mercosur każdy chętnie zabierze głos, a na temat umowy ze Stanami Zjednoczonymi nie bardzo.
No, jest lekkie wycofanie z, z tego typu tematów, bo one są być może politycznie niepoprawne, natomiast no, działania powinny być przede wszystkim w, w zakresie oceny skutków danych regulacji, dlatego że często przepisy są wprowadzane właśnie z pominięciem, a ocena skutków regulacji jest właściwie fundamentem w każdym procesie legislacyjnym, w każdym kraju członkowskim.
Moim zdaniem tylko patrzeć, jak cena zbytu masła przekroczy, w dół oczywiście, poziom dwudziestu złotych i będzie to w granicach osiemnastu do dziewiętnastu złotych.
Niestety nie należy tego wykluczyć. Trzeba sięgnąć do dwa tysiące siódmego ósmego roku, kiedy cena interwencyjna masła została mniej więcej określona na poziomie około czternastu złotych za kilogram. Natomiast ona odpowiadała w tamtym czasie kosztom produkcji, które były zdecydowanie poniżej złotówki. Natomiast na przestrzeni tych kilkunastu lat zmieniło się wszystko. Wystarczy sięgnąć też pamięcią do przeciętnych wynagrodzeń, ale i płacy minimalnej z dwa tysiące szóstego czy siódmego roku. No to jest zupełnie inny poziom. Płaca minimalna wzrosła trzy i półkrotnie, przeciętna podobnie, natomiast stawki interwencyjne zarówno w zbożu, jak i w mleku czy odtłuszczonym mleku w proszku pozostały bez zmian.
Czyli do tragedii zbożu dołączyło, można powiedzieć, śmiało mleko. Mleko i potrzebne są działania interwencyjne, czy działania jakieś mądre działania, które nie dopuszczą do upadku yy, yy, gospodarstw.
Absolutnie tak.
A ja jeszcze ostatnie pytanie, a jak cena skupu mleka na Ukrainie? Czy w Ukrainie, jak to się różnie ludzie mówią?
Cena ukraińskiego mleka aktualnie to jest około siedemnastu hrywien za kilogram. W przeliczeniu na złotówki to złoty pięćdziesiąt dwa. A więc cena niska, natomiast Ukraina ma przede wszystkim produkcję wszystkich komponentów paszowych na miejscu, czyli począwszy od zbóż, czyli kiszonki kukurydzy, przez soję, oczywiście modyfikowaną genetycznie, ale i niemodyfikowaną również produkuje. I koszty produkcji są nieporównywalnie niższe jak w Polsce.
Czyli można powiedzieć, że Ukraina ma takie same warunki produkcji jak w Stanach Zjednoczonych, chociaż w Stanach Zjednoczonych na pewno rolnicy są bardziej umocowani pod względem zawodowym i mają lepszy dostęp do kredytów, to na pewno.
Oczywiście.
I mają też pomoc ze strony rządu.
Absolutnie. Tak, natomiast no, Ukraina też ma mimo wszystko w jakimś tam sensie gwarancję tych instrumentów finansowych z Unii Europejskiej i silnego wsparcia dla produkcji mleka, które przecież nie od dziś wiadomo należy do dużych korporacji, dużych agroholdingów międzynarodowych.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.